Czy zombie może istnieć naprawdę? No cóż, skoro was pytam, to pewnie tak. Istnieją takie zwierzęta, które praktycznie są już nieżywe, a mogą funkcjonować. Wszystko dzięki pasożytom, które w wyrafinowany sposób atakują ciała gospodarzy i mogą nimi sterować. Pasożyt zwany przywrą może zrobić zombie ze ślimaka. Atakuje jego czułki i mocno pulsuje, co przypomina owadożernym ptakom gąsienicę. Ptak podlatuje, wyrywa czułek, a wraz z nim larwę, która dostaje się do przewodu pokarmowego ptaka, gdzie składa jaja, które wraz z kupą ptaka wydostają się na świat. Taką kupę chętnie zjada ślimak. Znalazłszy nową ofiarę, przywra robi z niej zombie, blokując możliwość rozmnażania się i wnikając do czułków, żeby pulsować. Zdrowe ślimaki uwielbiają mokre i ciemne zakamarki, a ślimak zombie on dąży do oświetlonych i wysokich miejsc, tak żeby być lepiej widocznym dla ptaków. Na dodatek oderwany czułek odrasta, przywra nadal steruje swoim nosicielem, który już nigdy nie będzie mógł żyć po swojemu. Psa Glypta panteles zamienia w zombie gąsienicę. Składa w niej jaja, a wykluwające się larwy zjadają ją od środka, pomijając narządy niezbędne do przeżycia. Ale kiedy się wydostaną, gąsienica bynajmniej nie umiera. Produkuje kokony larwom os, a następnie ochrania je przed innymi owadami tak, żeby mogły się w spokoju przepoczwarzyć. A kiedy już się wyklują, gąsienica umiera z głodu. A czy bardziej skomplikowane organizmy mogą stać się takimi zombie? Tak, na przykład myszy i szczury. Toxoplasma gondii, pierwotniak, którego nosicielem są właśnie gryzonie, a który rozmnaża się w kocie. Tokso modyfikuje mózg szczura tak, żeby obszary odpowiedzialne za strach wymieszały się z tymi odpowiedzialnymi za seksualne podniecenie. Tak kontrolowany gryzoń przestaje się bać kota, ba, lgnie do niego. Kotek myszkę zjada, a tokso może się w spokoju rozmnożyć w jego układzie pokarmowym, by ostatecznie wyjść razem z odchodami na świat i zostać zjedzonym przez kolejne niewinne gryzonie. Zmiany w zachowaniu szczurów utrzymują się nawet po wytępieniu pasożyta, powoduje on trwałe zmiany w mózgu. Niestety nie tylko szczurzym mózgu. Ludzie zakażeni tokso przejawiają większą skłonność do ryzykownych zachowań. Potwierdzono również ich podatność na uzależnienia. Ponadto ryzyko wystąpienia schizofrenii wzrasta dwukrotnie. Jeśli więc nie chcesz zostać zombie, nie baw się kocim gównem.